<clears throat> Konkurs szkolny. <clears throat>
Wiesz, ja
No to sobie wiesz.
totalnie jak na wariata.
Chciałabym mieć taką piękną koronę.
Asia się na mnie trochę wkurzyła, że
A po co ci korona?
tylko że wydała Ja myślałam, że Michałowi spodoba się
No, jakiś makijaż. <clears throat> Uwaga, uwaga, dzieci.
Ale żeby takie?
Nie?
Po wczorajszym zajściu na stacji benzynowej Joanna zawiozła Justynę do domu. Następnego dnia
O co chodzi?
przyjaciółki wyjaśnień.
No właśnie o co chodzi?
Spotyka ją całującą
Mamy konkurs szkolny królowej. Mam tu taką koronę.
Nie
Tylko jedna dziewczyna może wygrać to.
Po prostu strasznie się na to zobaczyć. Nie mogłam w to uwierzyć.
A na czym polega ten konkurs?
Śmierć
Ten konkurs polega na, <clears throat> na najlepszym uczeniu się i nie tylko. Trzeba też wziąć udział w jeszcze jednym konkursie w środku tego konkursu. Wszystko, wszystkie odbędzie się w klasie. Wszystkie inne odbędzie się w klasie. No. Teraz możecie się rozejść. Za chwilę będzie dzwonek, a więc lepiej już powoli się szykujcie na lekcję. Jeszcze raz pokażę nagrodę. Taką koronę. Dobrze.
Asia była moją przyjaciółką.
Muszę ją mieć, muszę ją mieć, muszę ją mieć, muszę ją mieć. Musisz mieć same szóstki, wziąć w jakimś konkursie udział. Dry, dry. Aha, dzwonek.
Po spotkaniu z Michałem i Justyną Rodzice starają się pocieszyć córkę. Dziewczyna opowiada im, dlaczego rozbiła ją szandal. Ułożyła w ten sposób jej córkę, udając, że
Dobrze, dzieci, jak widzicie, w naszej sali dzisiaj nie ma ławek. Tak, widzimy to i dlaczego zadajemy takie pytanie, że ja zadaję, nie wiem jak wy, czemu tu nie ma ławek? No właśnie. Proszę ustawić się w parach lub w rządkach.
To prawda, ale to kosmetyczka urządziła naszej córce krzywdę.
Powiedziała, że należy się odszkodowanie, że powinien pójść po to odszkodowanie.
No dobrze, może być tak.
Myślałem, że to nie będzie łatwe, jednak żona się uparła i więc musiałem pójść.
Posłuchajcie mnie uważnie. Konkurs pierwszy będzie dotyczył, jakby to powiedzieć, mody.
Ja myślałam, że to nie ma cmentarz, jakby poszedł do tej kobiety do salonu po odszkodowanie. To pomyślałam, że to on powinien pójść inicjatywą, to, to on go poprosił.
Każdy będzie musiał pokazać swoją najlepszą modę, jaką ma. Ale to będzie już na jutro, ponieważ na razie tu wszyscy będziecie mhm, no.
Przyszedłem po odszkodowanie. Ja ubrany makijaż.
Dobra.
No ale proszę się uspokoić, naprawdę.
No to od mody.
Żeby pani
Kto się nie dostanie, ten odpada już z konkursu.
Dobrze, jakoś to załatwimy. Proszę się uspokoić.
Ci, co się dostaną, będą dalej walczyli.
Proszę pani,
No, proszę się uspokoić.
No.
Ja to rozumiem, ja to rozumiem.
No i oczywiście jeszcze to oceny. Najpierw będzie konkurs mody. Teraz po konkursie oceny. Kto dostanie piątkę, jeszcze wchodzi. To czwórkę, po piątce już nikt nie wchodzi. Zrozumiano? Tak. Z powodu tego, że mamy taki konkurs, jest wcześniej koniec lekcji, czyli teraz. Pamiętajcie, na jutro moda, no bo taki będzie. Muszę mieć tą koronę.
Miałem wyrzuty sumienia, że takie przepiska awansowała mojej stronie.
Ale ładne. No, dobrze. Do widzenia, dzieci.
Oj, gdyby to moja żona zobaczyła, to powiedziałby, co tu się działo.
Do widzenia.
Ale nie powiem, to było warte niego.
Jak pan się czuje?
Trochę lepiej jest.
No, widzi pan, jak fajnie, jak miło, naprawdę. No, to jest dobrze.
Ja tutaj cała żona.
No, no wiem, ja wiem.
I ja te pieniądze muszę przynieść.
No ale może to jakoś inaczej załatwimy.
Załatwimy.
No, niech pan pomyśli.
No. Się zastanawiam, jak to zrobić. Może pożyczkę od kolegi.
No, no widzi pan, da się jakoś to załatwić.
Mam nadzieję, że wtedy...
Będzie dobrze. Przyszedł do mnie facet, nie wiedziałam, o co mu chodzi. Powiedział, że chce odszkodowanie. Popatrzyłam na niego. Stwierdziłam, że pomasuję troszeczkę, coś tam mu zrobię i będzie wszystko okej, i będzie jak z ręki. I tak było.
Marek w sekrecie przed żoną pożyczył tysiąc złotych od kolegi i dał jej na dług. Kobieta ucieszyła się, że mężowi udało się załatwić sprawę. W ostatnim czasie Marek stał się bardzo zajęty i kobieta sama musiała zajmować się różnymi sprawami, jak wymiana żarówki czy drobne naprawy. Nie należą do obowiązków Marka, który zdecydował się.
Jak facet gdzieś chodzi, to wiadomo. No ale co? Co ty sugerujesz? No nie, nie, no wiesz, no mężczyzna i kobieta, facet to facet. I to nie facet ma na to nie załatwi ten temat i nie Marek dlaczego załatwi ręki, to ale facet, to niemożliwe. No zrozumiałe, że Halina nie mogła uwierzyć w to, że mąż ją zdradzał. To nie jest proste. Ja wiem też o tym, bo sama przez to przeszłam. Parę lat temu mąż też mnie zdradzał. Dałam mu drugą szansę, ale to i tak już nie dało, bo, bo nadal mnie zdradzał. No tacy są mężczyźni, no, tak, tak robią i no i trudno, no, tak, tacy są.
O, idzie. No, do ciebie.
Zmieniam zabawki. To kiedyś się skarżą, a, a ciebie nigdy nie ma.
A to też ten stary dezodorant.
A co ty? Co ty mi tam takimi perfumami pachniesz?
To mi damskim perfumem sklepu Wielka
Jaki twój dezodorant? Ty weź, chodź, zakładaj tą perukę teraz.
Czekaj, przebiorę się. No to, to prawda, że w takim czasie było trochę zajęte. Ale no cóż, ta zabawka mogła poczekać, już się spaliło.
Ja byłam pewna, że czułam wtedy perfumy, a nie dezodorant, no bo zapach był dużo mocniejszy. Ale to, że on mnie zdradzał... Nie, to, to nie schodziło z rachuby.
Dwa dni później. Kamila ze swoją sąsiadką
Następnego dnia.
Kamila nie mogła przestać myśleć o dziwnym zachowaniu męża.
Dobrze, dzieci, mieliście się ubrać modnie. Nie widzę, żeby wszyscy się tak ubrali. Niech wyjdą te wszystkie dziewczyny.
Alek, a co ty tutaj robisz? Co tam masz?
Nic nie mam.
Jak to nic nie masz? Co to jest? Perfumy?
Hmm.
Zobacz, i to najgorsze. No, no ile masz już?
Ale w domu się
Jak w domu trzymasz kobietę i
E,
Dla
Cześć.
Może zrobimy tak. Niech reszta klasy wyjdzie, czyli chłopcy. Dobrze? Tak, zgadzam się z tobą, lepiej. Wyjście jest tutaj.
Byłam po prostu zaskoczona. Ja nie mogłam uwierzyć. Nie mogłam uwierzyć w to, że sąsiadka miała rację. Najgorsze dla mnie było to, że on mnie okłamywał i, i że po tylu wspaniałych latach jestem inną kobietą.
Dobrze, trochę wszyscy?
Marek wraca do domu.
Tak, dobrze, czyli dziewczyny, wyjście.
To, co ja robię, to ty mi
Te dziewczyny wszystkie są tam. Dopiero co tam staliśmy, proszę pani. No to... Dobrze. Przechodzisz? Jest. Hmm, przechodzisz? Jest.
Człowieka, z którym przeżyłam tyle lat, a on mnie okłamał.
Hmm. Przechodzisz? Jest. No i jeszcze dwie uczestniczki. Ty i ty. Jest. Dobrze. Niech ci, co przychodzą, odwrócą się tam, a reszta niech też wyjdzie z klasy. Teraz, no, chodźcie tu. Pod ścianę.
Nigdy w życiu, nawet w najgorszych snach, nie wyobrażałem sobie, że kobieta zamierza rzucić zdrowy.
Dobrze, teraz zrobimy taki test. Nauki. Dobrze?
Przecież ja nie miałem dokąd pójść.
Tak. No więc macie na to czterdzieści minut. Proszę, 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 proszę.
To tak właśnie
czterdzieści minut później.
ciężko jej strasznie było z tym wszystkim.
Skończyliśmy.
Ale mimo wszystko myślałam, że się pogodzą i że po prostu pójdzie po sobą.
Mhm.
Po wyprowadzce matka Kamila nie
Zostały tylko dwie osoby.
mimo że mężczyzna wiele razy prosił ją o rozmowę.
Nie wiedziałam, że to kiedykolwiek powiem, ale Szallotta.
Marek, chce odzyskać żonę, dlatego przygotował dla niej niespodziankę.
Jeden. No i oczywiście często nas daje Dejzi.
No i co, mam
Naprawimy
Jest. Reszta klasy nie, teraz zostało tylko jedno, ostatnie głosowanie.
Jak to włączę? Nie, bo to
Każdy będzie musiał głosować swoją kandydatkę.
Ja postanowiłam,
Jasne? Dobrze, w takim razie przerwa. Wszyscy wychodzą. I na przerwie ma, macie zagłosować.
Te wszystkie wspomnienia odżyły i ja wtedy już nie byłam taka pewna, czy na pewno czy dobrze robię, żeby tak wszystko nagle zebrać.
Dobrze.
Marek. Marek. Chodź, robimy razem zdjęcie, dobrze?
Na początku z było elegancko, było bardzo fajnie. Jednak z biegiem czasu zacząłem dostrzegać jej wady i niedoskonałości. I w tym momencie zatęskniłem za żoną.
Ostatnio Karolina i Marek stali się sobie bliżsi, jednak kobieta nie pozwoliła mężowi wrócić do domu. W niedzielne popołudnie na kobietę czeka niemiła niespodzianka.
I druga nastąpi.